Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was z kolejną ekscytującą premierą. Zmieniłam obiekty, dlatego macie niby taki bliższy kadr, ale jednocześnie yy, moim zdaniem zdecydowanie lepszej jakości. Także widzimy się w nowej yy, rozdzielczości. Nie rozdzielczości, tylko w nowej jakości po prostu. E, słuchajcie, ta paleta mi dodała tyle energii tym makijażem, że po prostu mam gadane takie, że znowu zapomnę oddychać. E, jak widzicie po tytule i po zdjęciu dzisiaj premiera palety Pastele Neon Matte oraz siedmiu nowych pojedynczych pensji, które dostępne są w pojedynczym jak to powiedzieć, po jednym możecie kupić, to nie jest zestaw. O tak, to miałam na myśli. Dawno nowych pojedynczych pędzli nie było, więc e, stwierdziłam, że wybiorę z zestawów limitowanych, które już nie są dostępne, które już się wyprzedały. Pędzle, o które najczęściej żeście dopytywały, które miały bardzo, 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 bardzo dobre opinie. I pierwszy z tych pędzli to jest T119, to jest bardzo duży pędzel do pudru, i taki pędzel, proszę Państwa, był w zestawie Royal, czyli to jest ten największy nasz pędzel do pudru. Bardzo przyjemne, ma ultra miękkie włosie, to jest nowiutki pędzel, czyli on też z czasem jeszcze troszeczkę się powiększy, także jak ktoś miał na niego ochotę to teraz jest dostępny pojedynczo link Wam zostawię do wszystkiego tutaj na dole drugi pędzel, o który ciągle żeście pytały pochodzi z setu Nude, który był w marmurowej kosmetyczce to jest pędzel, nazwałam go T120 i to jest duży syntetyczny pędzel do bronzera w tym makijażu używam też tych nowych pędzli film z tym makijażem będzie jako kolejny na moim kanale bardzo wygodny pędzel bardzo szybko rozprowadza produkty, pięknie rozciera idealnie, dzięki swojej grubości, wpasowuje się tutaj na kości policzkowe i podkości policzkowe. Bardzo, bardzo, bardzo wygodny i bardzo miękki, także świetne, świetne, świetne uzupełnienie kolekcji. Kolejny test test 121 to jest pędzel, który był w secie marmurowym z marmurowymi trzonkami, taki płasko ścięty i on jest po prostu genialny do wszelkiego rodzaju konturowania. Raczej na sucho, raczej lepiej rozprowadza suche produkty. Tym spokojnie możecie konturować i na sucho i na mokro. On oprócz konturowania ten tutaj też bardzo fajnie rozprowadza róż, yy, przez to właśnie ścięcie ma piękną średnicę tutaj, e, piękny przekrój i też bardzo ładnie rozprowadza rozświetlacz. A propos rozświetlacza mamy T122, te który też był w secie marmurowym, to jest jakby taki bardzo duży pędzel do rozcierania, natomiast yy, no do oka to by było ciężko tutaj, chociaż jak ktoś się uprze, yy, zrobiony został z myślą o rozświetlaczach. Włosie kozy najwyższej jakości, dlaczego? Dlatego, że on nanosi bardzo dużo koloru, bardzo dużo rozświetlacza, tak powinnam powiedzieć, bardzo dużo produktu i kremowego, tak jak rozświetlica czy bomboniera i suchych, klasycznych takich jak, nie wiem, Celebrytka czy jakiekolwiek inne rozświetlacze, przepięknie je wpracowuje, przepięknie rozciera, także jak ktoś lubi rozświetlacz precyzyjnie, ale też sobie nie pożałować, chociaż można nim oczywiście nałożyć mało, e, no to jak najbardziej ten pędzelek to był T122. I trzy nowości mamy do oczu. Pierwszy to jest O115 i to jest mała syntetyczna kulka, która pochodzi z zestawu Royal. Świetny pędzel do dolnej powieki, do wewnętrznych, i zewnętrznych kącików, czego tam sobie nie wymyślicie, do takiego dość precyzyjnego rozcierania. Drugi też z tego samego zestawu to jest O116. I to jest płaski pędzel, ale widzicie, dość szeroki w przekroju, genialny do dolnej powieki, do górnej, do nakładania cienia zamiast kreski, do rozcierania kredki, do rozcierania dolnej powieki, także bardzo wygodny do takiej dość precyzyjnej pracy. I ostatni, słuchajcie, mój ulubieniec, to jest O117 i to jest dwustronny pędzel, ale jak już ktoś się skrzywił teraz, że dwustronny, to się nie przejmujcie, bo można go spokojnie włożyć gąbeczką, aplikatorem do dołu Pojemnika i on sobie będzie stał tej gąbce coś nic nie stanie. To jest pędzel, który z jednej strony ma taką silikonową gąb, gąbkę, e, przegenialną do nakładania wszystkich e, turbopigmentów. Turbo Plusów, do wszystkich takich bardzo kremowych, metalicznych kolorów. No i też jak ktoś ma długie, długie paznokcie, na przykład, żeby tu gdzieś wjechać, on jest do tego genialny. A z drugiej strony mamy bardzo malutki pędzelek z włosia, kucyka, który świetnie rozciera i robi to bardzo, bardzo precyzyjnie I go też lubię do rozcierania, czy turbo pigmentów, jeżeli gdzieś tu robię takie a la crease, czy... Nawet w tym makijażu precyzyjnie nałożyłam, nakładałam kolor i rozcierałam. To jest miękki pędzel, ale nieduży, jest bardzo precyzyjny, ehm, także myślę, że to jest, e, że, mam nadzieję, że on znajdzie o Wasze uznanie, to chciałam powiedzieć, bo e, bardzo mi na tym e, pędzlu zależało i on jest też taki, wiecie, praktyczny, no bo możecie tutaj nanosić, od razu rozcierać, czy rozcierać, poprawić i tak dalej, wiecie, szybko działa. I druga nasza nowość, która mnie bardzo ekscytuje, to jest nasza nowa paleta. To jest w sumie druga, tak kolorowa paleta, którą e, wypuściłam, pokażę Wam tą poprzednią. E, pierwsza z tego, co pamiętam, to była w zeszłym roku wypuszczona edycja siódma, a może już trochę dłużej. E, to jest paleta kolorolowe i tutaj mieliśmy miks e, odcieni matowych i błyszczących. Oczywiście też niedawno weszła do oferty Turbina, ale tutaj mamy same kolorowe turbopigmenty, także całkiem inne wykończenie. A teraz czas na prawdziwe cukierki, czyli paleta Neon pastele Neon Mat. Ja w skrócie takim myślowym, technicznym i tak dalej powtarzam, że to jest paleta Neon Neon Neon, a powinna mówić przynajmniej pastele Neon, bo to jest bardzo istotne. Opakowanie tutaj, jak widzicie tej palety, jest matowe. Nasze neony się świecą, są tak zrobione, że się świecą. Z tyłu macie też na one takie bardziej cukierkowe. Uważam, że opakowanie wyszło genialnie. To jest drugi projekt, który wykonała dla nas Ania, czyli dziewczyna, z którą podjęłam współpracę i która zajmuje się właśnie teraz szatą graficzną palet. Uważam, że paleta jest przepiękna, natomiast jeszcze piękniejsza jest zawartość albo raczej są tak samo piękne, bo się przepięknie uzupełniają. E, więcej ładnych zdjęć oczywiście wstawiam Wam tutaj w trakcie e, tego filmu, żebyście mogły obejrzeć. W palecie neon jest 10 całkowicie nowych odcieni i to jest 10 e, matowych e, kolorów. Paleta nazywa się Pastela Neon, e, dlatego, że to jest takie idealne, moim zdaniem, z, y, idealny balans poni, pomiędzy kolorami pastelowymi a kolorami neonowymi. Y, mamy tutaj takie typowo pastelowe odcienie, jak tutaj u góry i mamy biel, którym możemy rozbielić wszystko. Y, palety, kolory są bardzo nasycone, są bardzo intensywne i są bardzo czyste. Tu zostały użyte barwniki, które dały bardzo ładną czystość y, koloru. Tutaj nic się nie rozciera na szaro. Y, tutaj nie ma żadnych problemów z... Łączeniem się tych kolorów, żeby wydobyć jakby ten trzeci pośredni kolor, że tak jak widzicie na moich oczach to jest jedna giełka, dlatego przepięknie z tymi cieniami pracuję. Jakość jest naprawdę świetna, tym bardziej, że to są intensywne kolory. I chciałam wam też zdradzić taką tajemnicę, że inspiracja, jakby pomysł taki wstępny na tą paletę pod cenami Ola Włoszek, która jest świetną makijażystką, zostawię wam do niej tutaj namiar na jej Instagram, gdzie możecie zobaczyć też ten makijaż, oczywiście nie ten Oli jest ładniejszy, ale inspirowałam się wykonując ten makijaż, tutorial tego makijażu zobaczycie w następnym filmie eee, Ola właśnie do mnie kiedyś napisała, że a może by zrobić takie cienie, które są pastelowymi neonami, ja zaczęłam się zastanawiać jak, jak neony mogą być pastelowe to jest taki oksymoron i ona mi pokazała przykłady. Oczywiście, wiecie, to w naturze, jakby w innych barwnikach, które nie są kosmetyczne, to też inaczej wygląda intensywniej niż właśnie jakby możliwości technologiczne, które mamy przy produkcji cieni, bo to jest kwestia mieszania barwników, wybielania ich, że tak powiem, mieszania po prostu bieli z innymi barwnikami, żeby uzyskać pożądany efekt. Niemniej uważam, że paleta wyszła po prostu świetnie, jest bardzo intensywna. Zresztą pokażę Wam, może, tutaj kilka mm, słoczy. Tego dolnego rzędu, chociażby tutaj. No, no, nie ma że tak powiem, żadnej ściemy, robię na suchej ręce tutaj słoczy, żeby Wam pokazać. Także pigment jest tam, gdzie ma być pozwólcie, że reszty słoczyć Wam nie będę, natomiast zostawię Wam zdjęcia słoczy wykonanych bez obróbki na suchej dłoni, z suchymi palcami, więc takie kolory, jak widzicie w pracy, takie kolory trafią na Wasze oko. Takie kolory trafią na Wasze oko. Oczywiście rozdanie jak zwykle, czyli trzy osoby, które zostawią komentarz na dole, dowolnej treści, dostaną, mają szansę na otrzymanie ode mnie zestawu nowych siedmiu pędzli oraz E, paletki. Rozdanie trwa dwa dni od publikacji tego e, materiału przez 48 godzin. Wszystkie szczegóły macie tutaj na dole. Jak już e, zobaczycie siebie w wygranych, to skontaktujcie się ze mną przez Instagram albo bezpośrednio ze sklepem, na sklep na żeby ustalić odbiór Waszej nagrody, e, gdzie ją mamy wysłać i tak dalej. I mam dla Was jeszcze jedną e, niespodziankę, można takie e, miłe, co dla niektórych zakończenie wakacji, e, a mianowicie co dzisiaj jest? Czekajcie, czwartek. Do końca tygodnia, czyli do niedzieli, macie 5% zniżki na nowe pędzle i właśnie na paletę pastele Neon mat. Czyli, jak ktoś ma ochotę, to warto sobie kliknąć, bo zawsze to jest kilka złociszy e, tani. Tak, i to wszystko na dziś, następnego razu, bziaki.